Szczęść Boże, witam serdecznie. Słowo na dziś to mądrość. Mądrość, której w naszych czasach wydaje się bardzo brakuje, która gdzieś ginie w zalewie jakiejś takiej wrzaskliwej i pewnej siebie głupoty. Spójrzmy więc na fragment z dzisiejszych czytań, który mówi nam właśnie o mądrości. Mądrość wychwala sama siebie. Chlubi się pośród swego ludu. Otwiera usta na zgromadzeniu Najwyższego i chlubi się przed Jego potęgą. Wtedy przykazał mi Stwórca wszystkiego, ten, co mnie stworzył, wyznaczył mi mieszkanie i rzekł: w Jakubie rozbij namiot i w Izraelu obejmij dziedzictwo. W tym takim szumie informacyjnym, który dzisiaj na nas y, naciera ze wszystkich stron, y, może nam brakować tej prawdziwej mądrości. Myślę też, że często patrzymy na nią w takich bardzo abstrakcyjnych kategoriach, to znaczy jako coś, co nie jest z nami bezpośrednio związane. Myślimy o mądrości, którą znajdujemy w Słowie Bożym. Myślimy o mądrości także pewnie w świeckich kategoriach, to znaczy jako o czymś, co znajdujemy w wielu wielkich dziełach. Ale prawda jest taka, że mądrość to jest coś, o co każdy z nas powinien zabiegać. Przypomnijmy sobie, że Bogu była bardzo miła prośba Salomona, który u początku swoich rządów prosił Boga właśnie o mądrość. Dlatego dzisiaj bardzo proszę, niech każdy z nas pomodli się do Boga o ten tak ważny dar. Bóg zapłać za wysłuchanie tego krótkiego rozważania. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.